W marcu opowiadałem wam o analog horrorze Dexter the Dog. Bardzo podobała wam się ta historia, w związku z czym w dzisiejszym materiale omawiamy następny odcinek, który pojawił się całkiem niedawno i jest serio mocny i naprawdę szokujący. Dzisiaj przeanalizujemy go od samego początku do samego końca. Ja jestem Mondar, witam was serdecznie w nowym materiale. Wpadnijcie na mojego Instagrama i TikToka, linki macie w opisie tego filmu, zostawcie suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi naprawdę mega miło. A tymczasem nie przedłużajmy i zaczynajmy od samego początku. W marcu przedstawiałem wam pierwsze trzy odcinki analog horroru na temat Dexter the Dog, czytaj psa Dextera. I naprawdę bardzo spodobał wam się ten odcinek, i jednak jeżeli ty jeszcze nie oglądałeś tego materiału, wróć do niego, obejrzyj go, bo w przeciwnym wypadku nie za bardzo będziesz ogarniał, co dzieje się w tym materiale. Naprawdę bardzo łatwo się tu pogubić, bo to jest naprawdę zawiła historia. Także tak, przejdźmy do czwartego odcinka tego analoga, który był wyczekiwany przez wielu od bardzo długiego czasu. Zobaczmy, co się zmieniło, co się wydarzyło, a zaspoileruję wam, wydarzyło się wiele, bardzo wiele. Przed wami Dexter the Dog, Zaginiona jednostka. I ta taśma rozpoczyna się w dokładnie tym samym momencie, w którym historia została zatrzymana ostatnio. Dexter na dobre przedarł się do naszej rzeczywistości, rozbijając lustro, zza którego przyszedł. W tle natomiast słyszymy kobietę mówiącą przez radio, aby każda osoba znajdująca się w budynku, czyli najpewniej w laboratorium, niezwłocznie przystąpiła do ewakuacji. Następnie pokazane zostaje nam to coś, co jest rozpaćkane na ścianie. Ciężko to opisać, tym bardziej biorąc pod uwagę, że to coś się rusza. Przypomina to niejako żywe mięso, które następnie zostaje opisane jako Valentin Gonzalez, którego swoją drogą poznaliśmy przy okazji poprzednich odcinków jako tego jednego gościa, który możliwe, że miał trochę większego pecha niż wszyscy. Valentina po raz ostatni widzieliśmy w momencie, kiedy został absolutnie rozpaćkany przez Dextera. Leżał na podłodze z rozbitą głową i był pozbawiony kończyn. Zatem tutaj pojawia się pytanie, w jaki sposób zmienił się w to coś i szczerze nie potrafię na nie odpowiedzieć. Aczkolwiek spokojnie odpowiedzi postaramy się udzielić później. Następnie przechodzimy do czegoś, co jest opisane jako część pierwsza, która otwiera się poprzez urywek z programu telewizyjnego na żywo. Do swoistego talk show zaproszona zostaje pewna osoba, jednakże zanim gość zdąży się przedstawić, nagle transmisja zostaje przerwana. Ale w tym wypadku nie przez jakiś atak hakerski czy coś, a przez ostrzeżenie wysłane przez Centrum Nauki Alternatywnej. Owo ostrzeżenie wyemitowane zostało 18 października 1982 roku o godzinie 20:59. Dowiadujemy się, że od godziny 21 tego samego dnia, czyli obywatele mają kuźwa minutę czasu na reakcję. Bez sensu. Aczkolwiek właśnie od godziny 21 w pewnych obszarach w mieście wprowadzona zostaje przymusowa godzina policyjna. Jest to bez sensu z tego względu, że jeżeli akurat, nie wiem, jesteś sobie na ulicy, a dosłownie minutę przed godziną policyjną dowiadujesz się, że zaraz godzina policyjna zostanie wprowadzona, to co masz zrobić? To po prostu nie ma sensu. W każdym razie owa godzina policyjna nie zakończy się do 5 rano. Dowiadujemy się, że sektory miejskie objęte nadzorem to sektor 4B, 5C oraz 3A. W każdym razie następnie dowiadujemy się, że owa Godzina policyjna zostaje wprowadzona na czas odprawiania pewnych rytuałów i podczas tych 8 godzin nie będzie można rozmawiać ani wchodzić w jakąkolwiek interakcję z ludźmi wykonującymi te rytuały. W skrócie, na ulicach miasta obecnie mają być kultyści lub sataniści, którzy mają być mega niebezpieczni. Ale prawda jest taka, że ich tam nie ma, ponieważ głównym zagrożeniem jest Dexter, o którym mimo wszystko CICA nie chce za bardzo nikomu mówić, żeby utrzymać to wszystko w tajemnicy, więc wymyślili sobie kultystów. Dodatkowo zaleca się wyłączenie wszelkich odbiorników radiowych, zasłonięcie wszystkich okien w domach i co najważniejsze, zachowanie spokoju. Aczkolwiek wszyscy bardzo dobrze wiemy, co za moment się wydarzy i trochę ciężko w takiej sytuacji zachować spokój, prawda? Następnie przechodzimy na swego rodzaju kanał komunikacyjny, gdzie rozmowa prowadzona jest przez pana Doznę, czyli dyrektora generalnego CICA, razem z Hectorem, który to znajduje się w dywizji 7A podczas godziny policyjnej. Ich rozmowa oczywiście, że dotyczy ucieczki Dextera oraz uruchomienia protokołu izolacji miejskiej. Wygląda na to, że Dozna nakazał zatuszować cały ten incydent, wprowadzając godzinę policyjną oraz rozpowszechniając fałszywe informacje o kultystach, których tak naprawdę nie ma. A jedynym zagrożeniem jest tutaj właśnie Dexter. Tak więc tak, Dexter uciekł, nikt nie za bardzo wie, gdzie jest i trzeba go złapać. Jednocześnie dołożyć wszelkich starań, aby nikt nie miał tego pecha i Dextera nie spotkał, aczkolwiek nie ze względów bezpieczeństwa, przykładowo dla obywatela, który akurat mógł na niego natrafić i skończyć w bardzo nieciekawy sposób, a dlatego, aby nikt o Dexterze się nie dowiedział. To na tym im zależy, a nie na bezpieczeństwu obywateli. No, słabe. W skrócie, nie chcą, aby opinia publiczna dowiedziała się o istnieniu Dextera. A w przypadku, w którym ktoś natknąłby się na Dextera na wolności, cóż, ta osoba również ma zostać zamknięta. Co więcej, o tym incydencie powiadomiony został tylko i wyłącznie Dozna, Hector oraz zespół mający za zadanie złapanie Dextera. Nikt więcej w CICA, czytaj w Centrum Nauki Alternatywnej. Następnie przechodzimy do wydarzeń z godziny 21:18. Drużyna Charlie przelatuje nad lasem, przeszukuje go i stara się odnaleźć tam Dextera. Następnie akcja przenosi się do laguny i tam poznajemy Gabriela, który jest chyba takim typowym ziomkiem, przechodniem, który z jakiegoś powodu poszedł o 21:18 robić vloga do lasu podczas godziny policyjnej. Wow. I tak się składa, że gość całkiem nieźle to przemyślał, gdyż chce nagrać satanistę albo kultystę. Przecież media podają właśnie taką informację, że kultyści łażą po mieście. A chłop jednak chyba nie zdaje sobie sprawy, że żadnych kultystów tak naprawdę nie ma. Swoją drogą, z jego słów dowiadujemy się o jakimś zaginionym chłopaku, który miał zostać zabity jakiś czas wcześniej i Gabriel podejrzewa, że kultyści są za to odpowiedzialni. I prawda jest taka, że Gabriel po prostu próbuje dowiedzieć całej prawdy o tym wydarzeniu. Gabriel wchodzi coraz głębiej i w końcu natrafia na... <laughs> to chyba jest skarpeta wisząca na drzewie, która jest kurwa za długa i trafia na coś jeszcze, co również jest trochę za wielkie.
¿Cómo habrá llegado esto hasta aquí? Me pregunto si acaso...
Mianowicie na Dextera, który oczywiście, że atakuje go i jednocześnie daje jednego z najbardziej niepokojących jumpscare'ów, jakie widziałem od dawna. I po ataku na Gabriela słyszymy strzał. Otóż drużyna poszukująca w końcu odnalazła Dextera.
Następnie pokazany zostaje nam raport aktualizacji z 18 października 1982 roku z godziny 22:30. Okazało się, że eksperyment 0002 został zlokalizowany. Dokładnie zlokalizowano go o 22:02 właśnie w lesie Laguna de Luna. Dodatkowo Gabriela również zlokalizowano, albo raczej to, co po nim zostało, gdyż jego ciało zostało praktycznie w całości zjedzone przez Dextera. Dowiadujemy się, że Gabriel miał 18 lat. W momencie zlokalizowania Dextera obiekt miał być w stanie ekstremalnego podekscytowania. Dodatkowo na jego twarzy znajdować miały się ślady krwi, albo chyba powinien powiedzieć, że na mordzie, albo na pysku, bo to pies, więc powiedzmy, że na pysku. Co do Gabriela, to co po nim zostało, miało zostać odnalezione tuż obok eksperymentu, zupełnie jakby zostało złożone w ofierze. Miejsce zdarzenia zostało zabezpieczone zgodnie z protokołami dotyczącymi skażenia biologicznego, a odnalezione ciało zostanie przetransportowane do wewnętrznego zakładu w celu przeprowadzenia pełnej analizy kryminalistycznej. Zatem z tego raportu dowiadujemy się, że Dexter czyni jakąś chorą satysfakcję zrobienia krzywdy ludziom i to tak okropnej krzywdy. I dodatkowo to zostało w bardzo profesjonalny sposób opisane jako bardzo niebezpieczne zwierzęce monstrum. Oczywiście poprzednie odcinki już sugerowały nam, jak bardzo okrutny, niebezpieczny, zły jest Dexter, aczkolwiek to właśnie ten odcinek czwarty pokazuje nam to w najbardziej klarowny i dosłowny sposób. Następnie otrzymujemy kolejną ścianę tekstu, która daje nam jeszcze więcej całkiem interesujących informacji, które to pochodzą już z okresu czasu po schwytaniu Dextera. 0002 został uspokojony i umieszczony w kapsule bezpieczeństwa typu 7B. Przetransportowano go do jednego z centralnych ośrodków sektora nauk zaawansowanych. Poziom zagrożenia zmieniony na krytyczny. Interakcja z obiektem jest zarezerwowana wyłącznie dla personelu poziomu 6 lub wyższego. Dodatkowo, co całkiem istotne, dowiadujemy się trochę więcej o postaci Bona, Bon 32A, który był tą postacią, która nie do końca wiadomo skąd się wzięła w poprzednich odcinkach. Wiemy na pewno, że panoszył się prawdopodobnie bez celu po konkretnych poziomach backroomsów. Następnie miał zostać schwytany. Bon 32A pozostaje pod ścisłą obserwacją neurosensoryczną. Nie odnotowano żadnych prób ucieczki, jednak u obiektu występowały okresowe epizody pobudzenia czy zaburzeń werbalnych. Zespół PSI sprawuje bezpośredni nadzór 24 godziny na dobę. Następnie dowiadujemy się, że wszelkie naruszenia protokołu będą traktowane jako wewnętrzne niebezpieczeństwo. Następnie ponownie obserwujemy Bona, który jest przykuty do ściany. Następnie widzimy ten obrazek, który <laughs> wygląda pięknie, no mimo tego, że prawdopodobnie jest wygenerowany przez AI, co wielu osobom może się nie spodobać, ale kurde, to wygląda super. Na zdjęciu widzimy Dextera, który został schwytany przez ekipę, której członkowie wyglądają trochę jak łebki z backroomsów. Z informacji, które się tutaj znajdują, dowiadujemy się m.in., że przeprowadzone zostaną na nim zupełnie nowe testy. Dexter będzie poddawany ciągłym badaniom neurologicznym, mających na celu monitorowanie wzorców reakcji motorycznych wpływem bodźców generujących silny stres. Wszystko to ma mieć na celu ocenę potencjalnych zdolności poznawczych. Następnie na moment powracamy do Valentina, który dalej znajduje się w bardzo nieciekawym stanie.
Po czym przenosimy się do wypowiedzi pana Dozny. Nie będę wam puszczał całej tej rozmowy, gdyż jest ona po hiszpańsku i tylko opowiem wam, o co tak naprawdę tutaj chodzi. Dozna rozmawia z Hektorem, który mówi, że Dexter właśnie wszedł do pokoju obserwacyjnego. I kontekst rozmowy wskazuje na to, że są oni w stanie obserwować Dextera poprzez szybę. Dozna jest trochę zaniepokojony tym, jak bardzo Dexter jest unieruchomiony. W sensie nie wiem, czego on się spodziewał, <laughs> no ale dobra, niech mu będzie. Następnie Dozna żąda rozmowy z Dexterem poprzez interkom. Hektor zgadza się, a następnie umożliwia mu rozpoczęcie rozmowy. Następnie widzimy Dextera, który wygląda bardzo złowrogo i ma pysk usmarowany krwią. Dozna zadaje pytanie, kim jesteś? Dexter słucha, jednak nie udziela na nie odpowiedzi. Po chwili Dozna ponawia pytanie i razi Dextera prądem, a oto jego reakcja. Chwilę patrzymy prosto w oczy Dextera, a następnie na moment widzimy nagranie z Bonem, który panikuje i prawdopodobnie próbuje się wydostać. Następnie widzimy wizerunek Dextera z jednej z poprzednich taśm, na moment tą dziewczynę, której rola w tym wszystkim jest absolutnie nieznana w tym momencie. I na moment ponownie widzimy Valentina, który chyba jednak nie jest jakąś plamą, a jest bardziej kokonem, a wewnątrz ponownie znajduje się jakiś stwór. I co do tego istnieje pewna teoria, którą przedstawię wam za moment, kiedy pokażę wam zakończenie tego odcinka. Na sam koniec pojawia się tekst o następującej treści. Modlimy się o przebaczenie Najwyższego. Chcieliśmy pobawić się w łamanie jego praw, a teraz czeka nas kara. Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Wow, ten odcinek był mocny, serio. I tutaj pojawia się wiele pytań i teorii, które w tym momencie chciałbym wam przedstawić. Przede wszystkim w internecie natrafiłem na pewną całkiem ciekawą teorię powiązaną z Valentinem, którego na sam koniec widzimy w ten sposób i wiele osób interpretuje to, co tutaj widzimy, jako wskazówkę, że za moment z Valentina coś ma się wykluć, urodzić czy cokolwiek. I bardziej trzymałoby się to kupy, że teraz Valentin jest swego rodzaju kokonem, z którego za niedługo wykluje się kolejne monstrum. I tutaj pojawia się teoria zakładająca, że całe to centrum nauki alternatywnej wysyła ludzi na drugą stronę. Po drugiej stronie lustro do tego świata, bardzo przypominającego backroomsy, no w sumie to są backroomsy, nie oszukujmy się. Niemniej osoby, które stamtąd wracają albo nie wracają, później zmieniają się właśnie w tego typu monstra. Właśnie w imię nauki czy jakichś badań. Następnie jednak te stwory mszczą się, przykładowo tak samo jak Dexter, który bardzo możliwe, że jest po prostu żądny zemsty, stąd robi te wszystkie rzeczy. I bardzo możliwe, że w następnym odcinku Valentin zmieni się w coś nowego, albo z tego kokonu, który po nim został, powstał z niego, wyłoni się jakiś kolejny stwór. Dodatkowo Dozna wydaje się być osobą, która zdecydowanie coś skrywa, ma jakieś inne intencje względem tych, które prezentuje, ale i tak poczekać musimy jeszcze trochę czasu, żeby dowiedzieć się, jaka jest cała prawda. No cóż, zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie to dalej w następnych odcinkach. Póki co, ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, stawcie suba na kanale, jeżeli materiał wam się spodobał, wpadnijcie do mojego Instagrama i TikToka, linki macie w opisie tego filmu, my słyszymy się wkrótce, trzymajcie się, cześć!